Cześć moi kochani, dzisiaj opowiem wam o różnych elementach techniczno-artystycznych, które najmocniej wpływają na widza, które najefektywniej, ale też najefektowniej mogą zmienić postrzeganie konkretnej sceny, konkretnego kadru nawet. Proszę was, żebyśmy nie trakt- żebyście nie traktowali tej, tej listy, którą wam teraz zaprezentuję, jako taki jakiś wyznacznik, jakąś Biblię. Po pierwsze jest to często subiektywne, po drugie bardzo często zależy od konkretnej produkcji. Jeśli mamy film, który ma na przykład bardzo agresywny, mocny montaż, no to siłą rzeczy ten montaż będzie wpływał na postrzeganie filmu, ale wiecie, my na rzecz tego materiału obierzmy sobie taką zwykłą produkcję filmową. Nie, że koniecznie słabą produkcję, ale taką wyimaginowaną, zwykłą produkcję, w której mniej więcej wszystko jest na podobnym poziomie, nie? Żeby sobie obrać taki złoty środek, taką drogę wyjścia do tej dyskusji. I teraz, moi drodzy, na pierwszym miejscu według mnie metod, które są najszybsze, ale też najbardziej intensywne we wpływaniu na emocje widza, to jest dobór ścieżki dźwiękowej. Jest to zdecydowanie najszybsza metoda dla montażysty, a właściwie dla reżysera, bo to z reguły reżyser dobiera ścieżkę dźwiękową do swoich filmów. Jest to najszybsza, najmocniejsza, ale niekoniecznie najtańsza metoda. Oczywiście odpowiednia ścieżka dźwiękowa potrafi zupełnie odmienić przebieg sceny i to, jak na nas taka scena działa. I, oczywiście klasykiem są wszelkie ckliwe momenty. Gdy mamy scenę, którą chcemy podbudować, żeby wzruszyła, żeby poruszyła nas, no to oczywiście dodajemy bardzo smutną, dramatyczną ścieżkę dźwiękową i to totalnie jest w stanie odmienić scenę. Do tego stopnia, że ze słabej sceny jest w stanie zrobić może nie majstersztyk, ale naprawdę niezłą sekwencję. Jest to bardzo, bardzo zdradliwe. I odpo- odpowiednie stosowanie ścieżki dźwiękowej potrafi w mojej ocenie niejednokrotnie uratować bardzo słabą produkcję. I bardzo często jest to oczywiście również nadużywane, bo twórcy są świadomi tego, jak bardzo działa na nas muzyka. Jak, wiecie, utwór sam w sobie, gdy słuchamy muzyki na słuchawkach, jest w stanie nas, wiecie, wręcz zagotować wewnątrz, prawda? Jak ktoś jeszcze emocjonalnie podchodzi do muzyki, bardzo ją lubi, no to kurczę, nie? Słuchamy na słuchawkach te, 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 tych dźwięków i cali, cali aż się gotujemy. I, i, I jak dodamy do tego jeszcze obrazek, jeszcze sferę wizualną, która dodatkowo jeszcze bardziej na nas działa, no to mamy mieszankę wybuchową. Co ciekawe, tak jak wam powiedziałem, używanie ścieżki dźwiękowej nie jest, niekoniecznie jest najtańszą metodą wpływania na widza. Mimo że jest najprostszą, bo wystarczy wrzucić scenę na, no, w montaż i gotowe, wrzucić utwór w montaż i gotowe. Kwoty za niektóre utwory muzyczne sięgają milionów dolarów. Jakie to jest ogromne finansowe przedsięwzięcie i jaka też odpowiedzialność. Ale i, i, i mając świadomość, że zapłacimy te miliony dolarów, otrzymamy ścieżkę muzyczną, która świetnie działa, która zbuduje nam atmosferę sceny i świetnie trafi do widzów. James Gunn, reżyser na przykład Strażników z Galaktyki między innymi, napisał ostatnio na Twitterze, że Ktoś go właśnie zapytał o kwoty, jakie płaci za utwory muzyczne używane w swoich filmach i tam powiedział, że te kwoty sięgają od zera dolarów do wielu milionów dolarów. Zależy, jak się dogada, jaki zespół, jaki utwór, znany, nieznany i tak dalej, więc czasami no, za te hity zapewne przychodzi słono zapłacić. Oczywiście odpowiednia ścieżka dźwiękowa jest nagminnie używana właśnie no, w blockbusterach, scenach akcji, czy na przykład takie klisze standardowe, gdy mamy przemowę głównego bohatera do tłumu, do bohatera, wiecie, to jest ta, ta, te, te mowy takie, które pobudzają energię, zagrzewają do walki na przykład, nie? To tam zawsze też mamy odpowiedni utwór muzyczny. To jest totalne klisze, ale daję wam to jako przykłady właśnie tego, jak często ścieżka dźwiękowa jest używana, żeby spowodować, że scena, która może nie do końca się klei lub może nie do końca by tak na nas zadziałała, ale dodajmy ten utwór i już będziemy to mieli. Zatem na pierwszym miejscu według mnie w efektywności i efektowności działania na widza jest zdecydowanie ścieżka dźwiękowa i to jest o tyle zabawne, że to nie wymaga żadnej pracy na planie zdjęciowym, prawda? Nie wymaga, nie wiem, przygotowań, inscenizacji, oświetlenia i tak dalej, i tak dalej. Jest to rzecz, którą wystarczy nałożyć w montażu. Jest to takie, no, dość, dość interesujące, nie? Okej, druga rzecz, drugi element w kolejności, który według mnie bardzo mocno może wpłynąć na widza i może być szybko zauważony, to jest praca kamery. Oczywiście, nie mówię tutaj o filmach, które są nakręcone ze statywu, no bo tam pracy kamery w ogóle nie ma siłą rzeczy. Chociaż to, że kamera jest stabilna, też jakoś na nas wpływa, ale jest to wpływanie bardziej subtelne, co myślę, że w moich analizach bardzo ładnie widać. Jednak jeśli kamerę wprowadzimy w ruch, to dość agresywny ruch z ręki, to widz to od razu zauważy. I to nawet nie jest kwestia, wiecie, jakiegoś podświadomego działania i tak dalej. Gdy się trzęsie kamera, to każdy to widzi. Zresztą oczywiście do klasyki przeszły wszelkie narzekania w pewnym momencie na trzęsącą się kamerę w scenach akcji. Coś, co, na co boom, powiedzmy, pojawił się w pewnym momencie, powiedzmy, że tam z serią Obornie, to już się tak przyjęło mówić. Um, I wtedy ta trzęsąca się kamera była w, pojawiała się praktycznie w każdej scenie akcji, aż do przesady. Ale to właśnie idealnie pokazuje, jak widzowie zauważają tą trzęsącą się kamerę. Bardzo często jest stosowana oczywiście w filmach, które mają w pewien sposób stylizować film dokumentalny, film taki bardziej naturalny, żeby ta kamera była bardziej kinetyczna, fizycznie osadzona w scenie. E, trzęsąca się kamera zupełnie może zmienić nasze postrzeganie takie materii filmowej właśnie w kontekście tego, czy coś jest stabilne, ułożone, idealne, czy coś jest brudne, naturalistyczne, czy coś jest chaotyczne, niepewne, wrażliwe. Ten ruch kamery bardzo, może, bardzo dużo może dodać. E, oczywiście scena akcji jest typowym przykładem, gdzie dodaje, nadbudowuje jeszcze bardziej ruch kamery całe wydarzenia, ale nawet w scenie na przykład możemy iść kontrastem, czyli w scenie, która jest teoretycznie spokojna, mamy rozmowę dwóch osób, ta kamera się trzęsie.
I to może na przykład akcentować stany emocjonalne bohaterów, prawda? To jak, co, co oni czują, że mamy teoretycznie rozmowę, ale ten bohater wewnętrznie już tam, już tam go rozsadza. I ta kamera, właśnie praca kamery osadzona z tym bohaterem, to akcentuje to jego, te jego wewnętrzne przeżycia. I trzęsącą się kamerę zawsze zauważymy. Od samego początku, gdy scena się rozpoczyna i mamy agresywną pracę kamery, to od razu to wpływa na widza. No i poza tym jest to też technika, która nie wymaga w pewien sposób dużego nakładu pracy. Tak jak użycie utworu muzycznego, wystarczy go nałożyć w trakcie montażu. Oczywiście nałożyć, no trzeba, trzeba go podmontować pod scenę, no ale wiecie, o co mi chodzi, ja upraszczam troszkę. Tak, użycie trzęsącej się kamery, jedyne czego wymaga, to trzęsącej się kamery. Czyli mamy jakiś rig, jakiś system, który pomaga nam trzymać kamerę na ramieniu i nią trzęsiemy. To jest teoretycznie wszystko, co jest wymagane do tego, żeby taką technikę zastosować. Więc znowu zobaczcie ten paradoks. Techniki, które są bardzo mocne, bardzo agresywnie na nas wpływają, paradoksalnie nie wymagają dużej ilości pracy, żeby je wykonać. To jest bardzo ciekawe. Przejdźmy do trzeciego elementu, który według mnie jest bardzo ważny i wreszcie wchodzimy na troszkę bardziej artystyczne rejony, to oczywiście oświetlenie. Za pomocą oświetlenia możemy kompletnie zmienić jedno i to samo ujęcie. I zarówno jeśli chodzi o atmosferę całego pomieszczenia, całej lokacji, jak i o emocje na twarzy bohatera. Bo oświetleniem możemy zupełnie zmienić to, jak postrzegana jest twarz postaci. To, od której strony oświetlimy, to, jak ostre światło zastosujemy, to ile twarzy pozostawimy widoczne, ile będzie skryte w cieniu, jak mocny ten cień będzie. Wszystko to wpływa na fakturę twarzy, na to, które elementy jej zaakcentujemy, na to, które, które emocje w czasie gry aktorskiej zaakcentujemy. Jak bardzo ładna lub brzydka będzie dana postać, to jest na przykład częste przy aktor- w czasie mm, kręcenia aktorek. Jak chcemy ich skórę pokazać. Tak naprawdę odpowiednim światłem możemy skórę wygładzić, tu nie jest potrzebny jakiś dodatkowy makijaż. Możemy jej szorstkość zaakcentować. Bardzo może współgrać oświetlenie ze stanem emocjonalnym bohatera w danej scenie. Może uzupełniać to, jak się czuje. Może uzupełniać to, do czego zmierza, już górnolotnie tak mówiąc. I oczywiście tak samo w skali troszkę makro bardziej, czyli danej lokacji. Zmieniając światło, zupełnie zmieniamy klimat w danym miejscu. Nawet biorąc pod uwagę ten mój kadr, który jest, no tutaj też można by absolutnie wszystko zrobić oświetleniem. Moglibyśmy włączyć wszystkie lampy, żeby wszystko było, żeby całość była jednolicie oświetlona. Możemy zrobić tak jak ja, że tył jest troszkę ciemniejszy, ja jestem bardziej jasny. Możemy w tle puścić jakąś smugę światła. Możemy tutaj w ogóle odciąć jedną stronę, żeby jedna tylko była część pomieszczenia naeksponowana, a druga całkowicie skryta w mroku. U mnie możemy zrobić całkowity cień na twarzy. No, opcji jest bez liku. Jeśli w takim jednym, takim pomieszczeniu, to co jest tu u mnie, yy, chałupniczo przygotowane na, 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 na kanał na YouTubie, ma tyle opcji, tyle możliwości, nawet tymi światłami, które ja tutaj mam, mogę zrobić tutaj cokolwiek, to jakie możliwości mają twórcy w wysokobudżetowych produkcjach? Nieskończone. Zatem jest to kolejny element, który według mnie bardzo, bardzo mocno może wpłynąć na postrzeganie sceny. Może ją całkowicie odmienić. Kolejna rzecz wpływająca na postrzeganie różnych scen, mniej istotna od oświetlenia, na pewno to kompozycja. Jednak tutaj trzeba zaznaczyć, że wiele filmów jest skomponowanych zwyczajnie i teraz właśnie docieramy troszkę do kategorii, które z reguły są zwyczajne, ale w momencie, w którym zaczynamy w tych kategoriach kombinować artystycznie, to zwyczajne przestają być i zaczynają już wpływać na obrazek. I jedną z takich kategorii, takich cichociemnych, z przyczajki mogących zaatakować, to jest właśnie kompozycja. Bo tak jak powiedziałem, większość filmów jest skomponowanych naturalnie. I nawet rewelacyjnych filmów, to nie jest tak, że film będzie dobry tylko jeśli poszalejemy z kompozycją. Broń Boże! dziewięćdziesiąt procent filmów jest komponowanych neutralnie, tak żeby nie tą kompozycją nie razić, nic nie akcentować. Ale w momencie, gdy zaczynamy się kompozycją bawić, obiektywami przede wszystkim, szerokie obiektywy deformują pomieszczenia, nie? Deformują otoczenie, rozszerzają je, długie obiektywy zacieśniają znowuż kadry. Są bardziej wąskie, zbite takie w sobie. I dodatkowo kompozycja to oczywiście nie tylko jest dobranie obiektywu, ale też rozmieszczenie, odpowiednie ustawienie kamery w kontekście obiektów, które się tam, obiektów, które się znajdują w kadrze. Nie? Że mając szeroki obiektyw, ustawiając odpowiednio rekwizyty, możemy bardziej zaakcentować ich dziwny kształt na przykład, tak? Czyli kom- na kompozycję wpływa rozstawienie kamery, dobór obiektywu i rozłożenie scenograficzne całego kadru. I ponownie, gdy używamy agresywnej optyki, dość mocno akcentujemy kompozycję, to jest to może nie łatwe do zauważenia, ale na pewno wpływa na scenę. Kolejną rzeczą taką właśnie z gatunku tych atakujących z przyczajki, to są z pewnością kolory. Z kolorami jest troszkę tak, że ponownie większość filmów jest kolorowanych neutralnie, a nawet jeśli nie są kolorowane neutralnie, tylko mają jakiś swój styl wizualny, to nadal nie jest on taki pompatyczny, nie wybija się. Wiele filmów w swojej plastyce fabularnych, w swojej plastyce jest bardzo delikatna.
Mamy, możemy mieć różną paletę barw, czyli możemy mieć bardziej kontrastowe kolory, możemy mieć kolory na przykład bardziej w kierunku zieleni, możemy mieć bardziej w kierunku niebieskiego, możemy mieć ten nieszczęsny teal and orange, czy wiecie, różne kompozycje kolorów mogą być zastosowane w palecie barw, ale bardzo często te najbardziej filmowe dzieła, już użyjmy tego nieszczęsnego porównania, jest niezwykle delikatna w swojej palecie barw, w intensywności tych kolorów. Zwróćcie uwagę, że wiele filmów nie ma nawrzucanych masy kolorów w kadrach. Te kolory są trzymane w ryzach i to nie chodzi nawet tylko o grading kolorystyczny, ale też na oczywiście kolory rekwizytów, kolory ubrań, kolory tapet, kolory ścian. Ten grading kolorystyczny zaczyna się już troszkę na planie zdjęciowym. Już tam mamy pewną wizję kolorystyczną, a potem oczywiście na montażu w postprodukcji się to dopracowuje. Ale jakby podstawą jakby rozpoczęcia przygody z kolorami jest plan zdjęciowy. I zwróćcie właśnie uwagę, że wiele takich filmów ma te palety barw bardzo stonowane i bardzo trzymane w ryzach. One nie odbiegają za bardzo od siebie. Są takie filmy jak na przykład Amelia, które mają niezwykle kontrastowe kolory i tam na przykład już, o, tam na przykład kolory już da się zauważyć, nie? I to jest przykład filmu, w którym kolory nawet bym na troszkę wyższym poziomie w mojej liście umieścił, gdzie mamy tam ten, tą zieleń, ten, tą czerwień, niebieski, te wszystkie kolory ze sobą, wiecie, tak energetycznie walczą. I to właśnie powoduje, że ten obrazek jest taki mocny. Ale powiedzmy, że te filmy jak Amelia są pewnym wyjątkiem potwierdzającym regułę, że w większości plastyka kolorystyczna jest bardzo delikatna w filmach. Kolejny element, który działa w tle, to montaż. Ale tutaj oczywiście też trzeba y, jasno powiedzieć, że jeśli zrobimy z montażu siekę, to montaż bardzo szybko widz zauważy. Jednak ogólnie zasada montażowa jest taka, ja miałem troszkę ostatnio materiałów, materiałów o montażu u siebie, ogólnie zasada montażowa jest taka, że raczej montażu nie powinno się zauważać. Że dobrze zmontowany film to taki, w którym montażu nie poczujemy w ogóle. Nie będziemy myśleć nad tym, że film jest zmontowany. Po prostu będziemy go sobie oglądać, chłonąć. I to jest dobry montaż. Dlatego u mnie montaż jest na samym końcu, gdyż w większości filmów jego się nie zauważa. On sobie tam pracuje w tle. Oczywiście są sceny czy filmy, które działają bardzo mocno montażem. Montaż jako narzędzie samo w sobie jest niezwykle intensywne. Możemy wprowadzić u widza dezorientację, chaos, yy, zagubienie. Montażem możemy zupełnie zmienić przebieg filmu. Ale to oczywiście znowu mamy te wyjątki potwierdzające regułę. W większości filmów montaż jest ukryty, subtelny, delikatny, nie narzucający się, powodujący, że widz wsiąka w świat filmu, doświadcza go bardziej namacalnie. Nie odrywa go od, wiecie, konsumowania kolejnych ujęć, jest idealnie w punkt poprowadzony. To wszystko na mojej liście. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, na które elementy wy zwracacie najszybciej uwagę w filmach, które najbardziej wpływają na wasze postrzeganie świata filmowego. Jak pewnie zauważyliście, nie było tutaj C G I, komputerowo generowanej grafiki. Chciałem się oprzeć bardziej na takich technikach zakorzenionych w historii filmu, takich bardziej związanych może z artystyczną pracą na planie a komputerowo generowaną technologię, grafikę sobie może odłożyć na, na bok. Chętnie poczytam wasze komentarze, tak jak mówię, wpisujcie, które, na które techniki wy zwracacie uwagę przede wszystkim i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się!